Buenos dias, kochani, po kolejnej długiej przerwie. Ja wiem, że teraz powiecie, cały czas robimy jakieś przerwy, miały być vlogi, nie ma vlogów, ale wiecie, mnóstwo roboty. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku budowaliśmy dom i nie tylko, wiele lat przedbudowaliśmy już ten dom, bo zaczęliśmy budowę w dwa tysiące dwudziestym roku. Em, no ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli w tym roku, co się za-, teraz skończył, e, tak naprawdę skończyliśmy budowę domu. E, bardzo dużo podra-, podróżowaliśmy z grupami po Ameryce Południowej, więc nie mieliśmy czasu niestety na te vlogi. Ale przejdźmy do sedna tego vloga. E, chcielibyśmy Wam pokazać w końcu, jak się urządziliśmy, gdzie mieszkamy. E, jesteśmy, jak widzicie, jesteśmy już w naszym domku, także no niesamowite uczucie, niesamowite uczucie mieć swój własny dom, wprowadzić się do niego, mieć po prostu taki swój base camp, bo tak to nasz-, nazywamy ten nasz dom. Powiem Wam, że jak wprowadziliśmy się tutaj miesiąc temu, czyli ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to ja nie poznawałam swojego męża. Po prostu Niko był tak szczęśliwy, on zachowywał się jak dziecko, po prostu cały czas, e, uśmiech, banan na twarzy, cały czas nie mógł uwierzyć, że ma swój własny kąt na tej ziemi polskiej. <laughs> Powiem Wam, że nigdy nie myślałam, że to są tak mocne uczucie, zwi-, e, uczucia się w nas wyzwoliły. W końcu jak zobaczyliśmy, e, że mamy ten nasz dom, że mieszkamy w nim i, i że to jest po prostu nasze miejsce na ziemi. Także no naprawdę emocje ogromne. Kawy. Mąż ma zwichnięty nadgarstek, więc trzeba robić za niego robotę. Uhu.
Tak musi pracować żona.
Zimno jest.
Ciężka sprawa, tak?
Nie.
Nie? No to będziesz zrobiła więcej, no to.
Nie, że u nas są podziały pracy. Voilà. Ty rozpalasz ogień. Ale jest pięknie. Kochani, zostańcie z nami do końca tego vloga, ponieważ to na końcu dowiecie się o naszej w sumie największej zmianie, która będzie z nami przez długi, długi czas. Ten malutki pokój jest dla nas absolutnie najważniejszy um, i uważam, że to jest po prostu najlepszy pomysł, jaki zrobiliśmy w tym domu. Jak już możecie się domyśleć z tych fok tutaj, ten pokój to miała być spiżarnia. Ale ja stwierdziłam, przecież po co nam spiżarnia? Mamy tyle mebli w kuchni, że w ogóle ta spiżarnia mi nie będzie potrzebna. Poza tym nie jemy tutaj z Nikolasem tak dużo, nie gotujemy, często wychodzimy do rodziny gdzieś zjeść. Także spiżarnia nie jest nam potrzebna i zobaczcie, co zrobiliśmy ze spiżarni. Voila! Taki mały pokoik, popatrzcie, ile rzeczy można pomieścić. Chodźcie. Więc tu jest kącik Nikolasa, jego skitur i jego narty. Tutaj to jeszcze ten kącik jeszcze trzeba rozporządzić, ale tu są moje narty wszystkie. Um, także tu jest kącik narciarsko-skiturowo kempingowy, bo popatrzcie, zrobiliśmy sobie półeczki. Oczywiście Niko wyznaczył mi tą półeczkę, on ma te śpiwory. Um, no wszystko tak naprawdę tu jest na nasze wyprawy, także wcześniej się to poniewierało wszędzie po um, naszym apartamencie, jak mieszkaliśmy u rodziców. Nie mieliśmy takiego jednego miejsca na to, a teraz można to wszystko ładnie po prostu dać w jedno miejsce i się to nigdzie nie gubi. A może Was interesuje, jakie tutaj mamy ogrzewanie, więc <laughs> ogrzewanie mamy pompę ciepła, no i mamy kominek, ale tak naprawdę ten dom jest bardzo dobrze ym, Ma bardzo dobrą izolację, więc mamy tutaj bardzo dużo okien. Największe okno ma pięć metrów. E, jesteśmy od strony południowej, więc e, tutaj w salonie, ogólnie w sypialni, w salonie w ogóle nie, może, nie musimy grzać, także tutaj grzanie mamy totalnie wyłączone. Kominek tylko robimy tak naprawdę, żeby był fajny klimat. Mm, ale pokoje, które mamy po północnej stronie, dwa pokoje, one akurat, je akurat wynajmujemy. E, mają osobne wejścia, także tam, tam jest zimniej, bo to jest północna strona, także tylko tam grzejemy właśnie z tej pompy. E, także pompa ciepła bez fotowoltaiki mamy. To, co uwielbiamy w tym miejscu, gdzie mieszkamy, czyli w tym regionie, jest fakt, że mieszkamy mm, no dwadzieścia pięć minut tak naprawdę od stoku narciarskiego, dwadzieścia pięć minut jazdy. Także no, my już jesteśmy od początku grudnia, jest teraz styczeń, od początku grudnia w Żywcu. I powiem Wam, no, że nie codziennie, ale w tygodniu to trzy cztery razy jesteśmy na Pilsku, bo na Pilsku jest najwięcej śniegu. E, czasami na Rysiance, na skiturach, ale tak to mamy też e, na Pilsku stok narciarski i sobie możemy... Dzisiaj na przykład widzieliśmy, że jest super puch, także jeśli jest puch, to idziemy <laughs> wtedy na narty, jeśli nie ma puchu, to idziemy na skitury. Także to jest bardzo fajne, że po prostu jesteśmy, żyjemy w tak małej odległości od stoku narciarskiego. Dla nas to jest naprawdę duży, duży e, argument do życia tutaj. Także tak jak widzicie, po śniadanku przenosimy się na Pilsko. <laughs> Jesteśmy już na szczycie. Na szczycie jest przepiękna zima, bo niestety w dolinach nie ma w ogóle śniegu, ale na szczycie jest i to dużo i tu jest taka prawdziwa zima. No i co też właśnie tutaj na Pilsku Niko mnie uczy jazdy poza trasą. Ponieważ wiecie, ja zawsze na nartach jeździłam na trasie, zawsze wyratrakowane y, zjazdy, wyratrakowane trasy, także to jest zupełnie inna jazda. Także jazda w puchu, w puchu dopiero się tak naprawdę uczę od, od roku, tak w tamtym roku zaczęłam i w tym roku cały czas jeździmy po laskach, także Niko mnie e, doszkala. Także uczymy się przed kolejną wyprawą. O tym Wam powiemy w następnym vlogu o naszej wyprawie, ponieważ jeszcze nie mamy dogranych wszystkich szczegółów, ale wyprawa zacznie się prawdopodobnie w marcu i będzie trwała przez dwa trzy miesiące, także szczegóły dam Wam troszeczkę później. A teraz co? Przepiękna pogoda, zjeżdżamy gdzieś przez lasek, robimy pierwsze ślady. Czego chcieć więcej, powiedzcie mi.
Jako że jest początek stycznia, mam nadzieję, że niektórzy z Was jeszcze potrzebują kalendarzy. Zostało nam chyba piętnaście kalendarzy, bo sprzedawaliśmy na Instagramie. Także kalendarze są z Ameryki Połud- ze zdjęciami z Ameryki Południowej Nicolasa, także jest tam bardzo dużo Patagonii, jest Peru, są wodospady Iguazu. No jest naprawdę, te kalendarze są zrobione na papierze o gramaturze dwieście pięćdziesiąt, także są bardzo, bardzo dobrej jakości. I jako że zostało nam piętnaście, a chcemy je sprzedać, no bo co my będziemy z nimi <laughs> robić, to robię tutaj promocję na YouTubie i z każdym kalendarzem dodaję Wam piękną bransoletkę z wełny alpaki z Peru, handmade, ręcznie robiona i ona Wam dochodzi do ceny kalendarza. Ona jest po prostu za darmo, czyli za kalendarz i za bransoletkę płacicie osiemdziesiąt pięć złotych, także kto pierwszy, ten lepszy. Mam nadzieję, że będą te kalendarze ładnie wisiały na Waszych ścianach. Kochani, to mój pierwszy make-up w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jak Wam się podoba? Jak wyszło? Dajcie mi znać w komentarzach. A tak naprawdę to dzisiaj jest dwudziestego piątego grudnia, więc Boże Narodzenie, więc razem z Nikolasem życzymy Wam wesołych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Oraz dla nas są to pierwsze święta od pięciu lat w Polsce. Także się bardzo cieszymy, że tutaj jesteśmy. Jesteśmy, jak zapewne wiecie, w Beskidzie Żywieckim. I dzisiaj chcemy Wam pokazać przepiękną tradycję, jaką tutaj mamy. Czyli, może niektórzy z Was się, się już domyślili, widząc mnie w tym takim przebraniu, dzisiaj będziemy kolędować.
Ziemniaki na pire do karczmy, do tego, do gęsi. Wszyscy będą pire jeść?
Może najładniejsza?
Wow.
No i...
Ja też jest Indianką.
Ale
Ale jesteś taka piękna, o ci Emilka también.
A ja?
O! Cześć Boże!
Szczęść Boże.
<laughs>
zapraszamy!
Mamy aniołek, mamy ma Marika tutaj, szwagier, <laughs> mój szwagier.
Strażak. Ty Marika, Marika szwagier, ja cię zaraz tutaj wy, wy, wyprostuję.
<laughs> Druga Marika.
A to kto? Ale się...
O, nieźle, uuu, elegancko.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, amigo. <laughs> To naprawdę.
O,
Bonjour, Edyta. O, o, jiu-jitsu.
Cześć.
O kurde.
A to można pokazać w świecie.
<laughs>
<laughs>
O, cześć, jak tam?
Panie gospodarzu, z panią gospodynią, proszę się nie gniewać.
Będziemy wam śpiewać. Hej, kolenda, kolenda, za oknami sosna rośnie, a na sośnie złoto rośnie.
Złoto rośnie, złoto będzie, my tu przyszli po kolędzie, tak to może być.
Na szczęście, na zdrowie, na tygodnie święta, co by się wam chowały chłopcy i dziewczęta, bycki i cielęta. W każdym kątku po dzieciątku, a za piecem troje, byście nie godoli, ze to które moje. Co byście w polu czterema pługami orali, a jak nie czterema, to trzoma, a jak nie trzoma, to dwoma, a jak nie dwoma, to jednym, ale głodnym. Co byście się jak puncki w maśle pławili, dobrze jedli i pili. Co by na świecie było cicho i spokojnie, a żony z mężami nie bywały w wojnie. Dziewki, co by się wam z chałupy wydały, a wiele ze sobą nie zabrały. Tak to może być!
Od dziecka rodzice co roku brali mnie i moich braci na kolędę w okresie Bożego Narodzenia. Przebieraliśmy się, chodziliśmy po rodzinie i znajomych i wspólnie kolędowaliśmy. Od zawsze również była muzyka w naszym domu, gdzie tata grał wieczorami na gitarze i zapisał nas do szkoły muzycznej na instrumenty, na których chcieliśmy grać. W Beskidzie Żywieckim tradycja kolędowania jest bardzo barwna i popularna. Niestety coraz mniej ludzi chodzi po kolędzie. Kiedyś, jak byłam dzieckiem, w okresie Bożego Narodzenia, co chwilę w naszych domach rozbrzmiewał dzwonek do drzwi i ludzie muzykowali. Niestety teraz można policzyć na palcach jednej ręki grupy kolędnicze, które chodzą od domu do domu. Grzesiu, czym dla Ciebie jest kolędowanie?
Kolędowanie to jedyny czas w roku, gdzie spotykamy się wszyscy razem, cała rodzina i kolędujemy. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo właściwie wszyscy są w rozjazdach i to jest jedyny moment, kiedy jesteśmy wszyscy.
Tak, ja za tym najbardziej tęskniłam, będąc, jak byliśmy teraz pięć lat w podróży i nigdy nie wracaliśmy na święta, <laughs> to powiem wam, że ta kolenda to zawsze taki było e, dla mnie ciężkie patrzeć na zdjęcia, jak oni kolędują, a na, mnie tam nie ma. <laughs>
Otwórz mi oko.
Właśnie nam chodzi przede wszystkim o to, żeby kultywować tradycję i tak, proszę bardzo, dzieciaki, ile mają lat? Od ile masz lat? Emi, ile masz lat?
Cztery.
Cztery.
Cztery, także najmłodsza tutaj dziewczynka ma cztery lata, chociaż były, były jeszcze młodsze, ale już poszły spać. Także o, z pokolenia na pokolenie, od małego do dużego, wszyscy kultywujemy tradycję.
Z pokolenia na pokolenie.
Ale ja nie mam.
A teraz przedstawiam Wam nowego członka rodziny, czyli Blanche Neige albo La Guajira. Dowiecie się więcej w następnym vlogu. Voila, kochani, to jest ta największa <laughs> zmiana dla nas, ponieważ zamiast wypraw motocyklowych będą teraz wyprawy bardziej offroadowe. No, nasza pierwsza wyprawa się szykuje już w marcu, ale w następnym vlogu wam powiemy gdzie. I pomóżcie nam wybrać imię, bo myślimy nad... Ja jestem za La Guajira, Guajira, czyli pustynia w Kolumbii, ale Niko jest za, uwaga, Blanche Neige, <laughs> czyli biały śnieg po francusku. Co jest lepsze?